Hej, cześć. Trafiła do mnie trójeczka. Wymieniony przepływomierz, ale i tak są błędy związane z przepływem powietrza w silniku. No i z racji tego, że nie ma żadnych nieszczelności, wszystko jest sprawne. Nic mi innego do głowy nie przychodzi, jak zdjąć dolot cały i zobaczyć, jak to wszystko tam jest zapierniczone tą całą sadzą. Także dzisiaj będzie filmik, jak sobie ściągam dolot, ale on będzie dosyć krótki. No to oczywiście w pierwszej kolejności osłona. Tu mamy nasz dolot. Nie jest to zbyt skomplikowane. Całe te rury plastikowe trzeba zdjąć od zasysania powietrza. Tutaj bagnet trzeba odkręcić, tą rurkę. Zobaczymy, jak to jest tutaj. Czy już jest obrócone, jak nie, to to zmodyfikuję, obrócę tak, jak to robiliśmy w Volkswagenie. Przepustnica sobie wyjmę, ściągnę i zobaczymy, jak to wygląda. No i ściągnę cały kolektor ssący, zobaczę, jak to też tam wygląda w tym kolektorze. No tak to wygląda na tą chwilę. Zdjąłem cały filtr powietrza. Nic mi tu nie będzie przeszkadzało, nic mnie nie będzie denerwowało. Ja tak lubię, jak mi nic nie przeszkadza, nic mnie nie denerwuje. Także zostało Torx trzydzieści i to wszystko porozkręcać. Plus siódemkę kluczyk, rurę, złącze, imbusik. No okej, jak torksu się pozbędziemy, świece, fajeczki od świec ściągamy, ściągamy przewód od paliwa, ściągamy wszelkie te kostki, złącza. Je się bardzo prosto ściąga, zobaczcie. Widzicie? Nie trzeba nic łamać. Złącza, te, ściągamy te złącza wszelkie. Instalacja sobie pójdzie na bok. Odkręcamy rurki od zasilania paliwa z jednej, z drugiej. No bo niestety tą listwę paliwową musimy ściągnąć, bo tam są też śruby od naszego kolektora ssącego pod spodem. Do tych fajek od świec żarowych fajnie mieć takie szczypce. Zobaczcie. Wtedy się nie poniszczy ich za bardzo. O, widzicie? A to dosyć ciasno niestety wychodzi. Tak wygląda wiązka elektryczna zdjęta z silnika. Zostało to jeszcze podczepić. Tego się pozbyć. To też jest nic, nic trudnego. Zobaczcie, to na tą stronę, to na tą stronę i już. I będziemy mogli sobie popuścić zasilanie wtrysków. Te rurki trzeba praktycznie, ja lepiej odkręcić całe, ale może się uda, że i tylko poluzujemy i odsunę je na bok.
Dobra, ja już etap luzowania i zdjęcia tych metalowych przewodów mam za sobą. Także tu przy wtryskach one zostały. Aczkolwiek jak komuś przeszkadzają, to można zdjąć. Od czujnika ciśnienia na listwie wtyczka jest zdjęta. Tu jeszcze została wtyczka od regulatora ciśnienia na listwie. Także ściągnę jeszcze tą wtyczkę. Dwie śruby na Torxa. Ściągniemy to i pościągam sobie tutaj te rzeczy wszystkie. Ok, listwa paliwowa zasilająca zdjęta. I mamy, zobaczcie, dostęp do kolektora, do wszystkich śrubeczek. Także tu już jest poluzowana ta klampa. Tak jak już wspomniałem wcześniej, odkręcę i pozdejmuję to wszystko, co tutaj jest. I będzie można zdjąć. No okej. Okay. Bagnet odkręcony. Złącze zdjęte. Złącze zdjęte. Ta opaska jest poluzowana. Nie chcę tej rury, to na siłę ściąga, to jest dosyć mocno z, jakby sklejone. No nie jest to sklejone, ale po tylu latach po prostu jakby się skleiło. Także wolę teraz sobie, to już powinno być luźne, zdjąć nam drugiej rączki potrzebuję, żeby to też odkleić. I ściągając kolektor, zdejmę sobie tą rurę od powietrza. Zobaczcie. To już jest wszystko zdjęte. Widzicie? I ta pani tutaj się tylko rusza, a nie ściągnie się. Także potrzebuję drugiej rączki i zaraz to wszystko rozbiorę. Proszę zobaczyć, jak to wszystko tutaj wygląda. Teraz po zdjęciu warto jeszcze sobie tutaj poświecić, czy nie daj Boże jakiś nam plastik nie spadł, jakiś śmieć nam nie wpadł, cokolwiek. Także tak samo tutaj na zaworach, widzicie, wszystko jest czyste. Te uszczeleczki oczywiście idą wszystkie pomarańczowe, nowe. I zobaczmy, jak to wygląda no, w kolektorze. Zobaczcie. To już tak różowo nie jest. Wszystko jest do wymycia. Na tyle, na ile to jest oczywiście możliwe. Tu mamy nasze złącze do E G R-u. Tędy wracają nam niestety spaliny do silnika. No i zaraz Wam pokażę, jak to tu wygląda wesoło. Zobaczcie. Widzicie? To już nie wygląda wesoło. Także już nie wiem, czy to jest zmodyfikowana wersja.
Ale z tego widzę, że nie, nie jest zmodyfikowana. Także obrócimy tą, to połączenie jeszcze tak, jak to Volkswagen nam nakazywał, jak jeszcze robiłem w Volkswagenie. Rozkręcę, obrócę, skręcę, poczyszczę to wszystko. I pokażę Wam, jak to dalej wygląda. Jeszcze możemy do przepustnicy sobie zająć, zajrzeć, a i tak ją za chwilę będę demontował. Ojejku. Rośnie. Rośnie. Wszystko rośnie. Aczkolwiek widziałem gorsze. A tu mojej Mazdy graty leżą. Dwa miesiące Mazdy składam. No ale jeszcze może dwa i złożę. Głowica do wysyłki leży już tydzień. Jakby ktoś się pytał, co używam do czyszczenia dolotu, to jest to taki płyn oryginalny. Nie wiem, czy działa lepiej od płynu do czyszczenia kominków, czy nie. Mam płyn do czyszczenia kominków, ale nie porównywałem tych dwóch płynów. To nam dawali w Volkswagenie do czyszczenia i tego używam. Tutaj gumki już zdjąłem. Poczyszczę to wszystko tutaj jeszcze. Sprawdzę sobie świece przy okazji, czy wszystkie są sprawne. No i doczyszczę to do końca i będę składał. A no, jeszcze jedna ważna rzecz. Zaraz tą rurę sobie jeszcze zdemontuję od E G R-u, od powrotu spalin, bo ona dosyć też jest mocno zarąbana w środku. A jak już jest rozebrane, to zróbmy to porządnie. No okej. Ja mam już godzinne czyszczenie <laughs> za sobą. No niestety tyle to schodzi. Żeby to doprowadzić w miarę do pierwotnego stanu. Zobaczcie. Tak to wygląda mniej więcej. Tam też już mam poczyszczone. To wszystko łącznie z tym kanałem. Tam trzeba naprawdę się skupić, żeby jak najmniej tego syfu, najlepiej wcale, wleciało tam do środka. No bo to oczywiście poleci nam do silnika. Dobra, zabieram się za składanie. Idę sobie po nowe uszczeleczki na kolektor. Na tą rurkę. Też mam tu nową, tą blaszaną. To jest taka oblaszana. I zacznę to wszystko powoli składać. No dobra, gumeczki pozakładane, tak jak widzieliście na zdjęciu. Jeszcze zmodyfikuję to złącze. I ta modyfikacja polega na tym, że je trzeba obrócić o sto osiemdziesiąt stopni. Nie będzie da rady tego zrobić, bo trzeba to nacięcie, które jest z tej strony, zrobić tutaj, o, z tej strony. I tylko tyle, żeby można było to zamiast tak. No i tu nam to wchodzi, zobaczcie, to nacięcie. To będzie można to, będzie trzeba to założyć tak, jak Volkswagen kazał to robić. O, widzicie? I to nam już troszeczkę do śrubki brakuje. Także tylko tu trzeba naciąć delikatnie. Zobaczcie, tak to mniej więcej wygląda. I teraz możemy sobie, widzicie, ładnie to założyć. Ok, kolektor u mnie już jest na miejscu. Oczywiście uszczeleczki nowe. Jak macie, to też dajcie. Mm, to jeszcze było luźne, żeby tu mi wszystko to ładnie się spięło. Mm, co, no co pozostało pozakręcać to wszystko w odwrotnej kolejności, jak to rozbierałem. Ok, kolektor przykręcony. Staracie się yy, zacząć od środka, po przekątnej i później zewnętrzne. Momentu Wam nie podaję, bo do momentu, jakbyście chcieli dokręcić to prawidłowym momentu, musielibyście mieć te śruby nowe. Nawet ja ich nie mam nowych. Także one są rozciągliwe. Jakbym je teraz potraktował według instrukcji, to pewnie by się urwały. Jak nie teraz, to za chwilę. No okej, ja już jestem bliżej niż dalej. Wszystko wróciło na swoje miejsce. No prawie wszystko. Założę jeszcze filtr powietrza z obudową. No i oczywiście zostało nam odpowietrzyć cały układ, pokasować błędy. Ok, tak jak wspomniałem wcześniej, zostało już tylko odpowietrzyć.
Komputer już jest podłączony. Poczekam, aż się program załaduje i odpowietrzy. Cześć, jeszcze dogram koniec tego filmu, bo klient mi przyszedł wcześniej i stał mi nad głową, no nie mogłem dograć. Także teraz ja, jedząc obiadek, to w ogóle mój odkurzacz stoi, odkurzacz umarł. Yy, powiem wam tyle. Odpowietrzyłem. Auto paliło, gasło, paliło, gasło, paliło, gasło. Yy, porozmawiałem z klientem, bo akurat był koło mnie. Mówi, że tak już wcześniej się działo. Yy, no to co mi przyszło do głowy? Zawór E G R. Yy, przez to, że wyczyściłem to wszystko, ten dopływ tych spalin był dużo większy niż wcześniej. I dużo więcej spalin wracało do silnika, dlatego ten samochód mi palił gaz, palił gaz, palił gaz. Odłączyłem, tam jest taka procedura, że się odłącza od zmiennej geometrii od turbiny ten podciśnieniowy przewód i to jest procedura Volkswagena, od razu nie moja, mówię. Jak się silnik uspokoi, czyli po odpaleniu nie zgaśnie, będzie chodził, będzie się wkręcał na obroty, to jest uszkodzony E G R. Zdjąłem ten wężyk, odpaliłem, chodził, wkręcał się na obroty. Ale jeszcze sobie przetestowałem komputerem zawór E G R, czyli jaki ma procent zamknięcia, jaki ma procent otwarcia. No i te parametry absolutnie nie pokrywały się z tymi parametrami, które wymaga producent i klient wie, że zawór będzie prawdopodobnie do wymiany. Pozdrawiam pana klienta. Na razie, trzymajcie się, hej.